Cześć, witam serdecznie w kolejnej serii, którą zaczynam taki pierwszy odcinek z tytułem wstępu Enotria Last Song. Ym, gra R P G, R P G akcji, tak ją będę nazywał, nie będę nazywał Souls-like'iem, tylko takim R P G-iem akcji. No i yy, jak widzicie w języku polskim, więc yy, tym bardziej na plus. No i będę chciał ją oczywiście ukończyć. Zobaczymy, jak to pójdzie, czy to będzie nagrywanie jeden do jeden, czy tylko takich jakichś ważnych elementów potrzebnych do tego, aby zdobyć platynę. Na razie zobaczmy taki wstęp do gry.
Ah, the tree of change bears fruit. Awaken, maskless one. The stage is set.
Wydaje mi się, że we wstępie podani byli przeciwnicy, bossowie główni. czterdzieści cztery trofea do zdobycia, żeby mieć platynę, czterdzieści trzy, bo czterdzieste czwarte to jest platyna. No i tutaj uruchomiłem samouczek. Jakiś czas temu wyszło demo i to demo było ogólnie skrytykowane przez graczy, że nie takie, że sztywne i tak dalej. No zobaczymy, jak tutaj to będzie wyglądało. Ja nie grałem w demo, znaczy rozpocząłem tutaj ten początek tylko i stwierdziłem, że mm, można zagrać. Tutaj po uruchomieniu teraz gry pierwsze jakieś kroki, ruchy, ciosy, nie jest źle moim zdaniem i oczywiście przejdę grę w całości. I tak jak mówiłem, będę zamieszczał filmiki albo jeden do jeden, jeżeli tutaj jakiegoś większego popytu na YouTubie nie będzie, czy właściwie podaży. A po drugie, możliwe, że zamieszczę jakieś elementy, jeżeli chodzi o zdobycie platyny, czyli znalezienie wszystkich jakichś części, z, które będą potrzebne do tego, żeby zdobyć konkretne trofeum, bo myślę, że to się może komuś potem przydać, jakby chciał zrobić tutaj w tej grze platynę. Nie ma poziomu trudności, jest super. Standardowe, jak widzicie, rzeczy, parowanie w odpowiednim momencie, które będzie wybijało ten, tego naszego przeciwnika, ale też pod spodem nabija mu ten pasek taki jakby ogłuszenia, niebieski. Jeżeli dojdzie ten niebieski pasek do końca, to możemy wykonać taki cios kończący. Na razie czytam te wszystkie tutaj e, samouczki i zobaczymy, jak to wszystko potem wyjdzie. Dlatego zawsze mówię to, że w pierwszym odcinku jest taki chaos i, i do końca nie wiem co i jak, a dość dużo tutaj jest informacji, że użyj coś tam, użyj coś tam. I jeszcze niektóre rzeczy są chyba w języku włoskim, z tego co kojarzę. To jest włoska gra, więc będę starał się to wszystko ogarnąć. Tutaj robię tylko taki wstęp, żeby zasygnalizować to, że będę też przechodził tą grę, będę robił z niej zapewne jakieś poradniki, które się mogą komuś przydać, ale w pierwszej kolejności chcę ukończyć Wukong i, i tam do końca zrobić wszystkie poradniki, które się być może komuś przydadzą. No tutaj w pierwszym takim odcinku niedługim ćwiczę, trenuję, sprawdzam co i jak. I jak widzicie, na razie mamy taki samouczek, który nas instruuje, Co zrobić, jak no atak silny, słaby to jest standard, ale tu właśnie jest ten taki cios kończący. I z tego, co potem wyczytałem, ale to jeszcze być może się mylę, w zależności od tego, jaką maskę będziemy mieć ubraną, będziemy taki cios wykonywać. No to jest sam początek, tutaj moje jakieś zdanie może się na pewno, znaczy moja, moja wiedza na pewno może się ukształtować, pewne rzeczy być może źle interpretuję. I tutaj mamy takiego pierwszego bossa treningowego. To nie jest, tak jak mówiłem, nie ma tu poziomu trudności, ale przeważnie w Soulsach taki pierwszy boss daje nieźle popalić i on weryfikuje graczy. Tutaj z pierwszym bossem, no mógłbym tam unikać go, jak widzicie, to jest też stamina i to unikanie też prowadzi do tego, że stamina się kończy, ale ja stwierdziłem, że może będę go po prostu blokował i nauczę się tych bloków. Zapewne przy każdym z przeciwników trzeba bloków się nauczyć odrębnie, czyli każdy przeciwnik ma inne ciosy i to trzeba każdego przeciwnika wyczuć. Ale tu stwierdziłem, że właściwie, jak widzicie, bronię się po prostu ręką. On uderza we mnie mieczem, a ja blokuję ręką, więc to jest trochę takie nieprawdziwe. Na szczęście mam tutaj cztery takie buteleczki, ale jak widzicie, cios kończący całkiem sporo zabiera mu zdrowia, więc stwierdziłem, że idę w tym kierunku i będę go blokował. Eee, także to jest taki pierwszy boss na początek. Nie wiem, czy to jest zmiana w stosunku do dema, ale jakoś tutaj mm, chodzi mi o ten poziom trudności. Jakoś no, trudności wielkich tutaj nie mam i w tym odcinku nie widziałem jeszcze napisu, że nie żyje. Aczkolwiek pokażę też w tym odcinku przeciwnika, który w demie, bo doszedłem też do, tutaj do tego momentu w demie, e, który mnie zabił, e, ale to opowiem nim, o nim, jak się spotkamy. Tu w każdym razie widzicie kolejny cios kończący i już dwa razy. Mam jeszcze co prawda jedną buteleczkę zdrowia, ale yy, dalej staram się właśnie w odpowiednim momencie zablokować. On też nie zadaje takich dużych obrażeń. Yy, I trzeba też powiedzieć, że gra miała premierę, więc zapewne jak zacznę w nią znowu grać, yy, myślę, że to w przeciągu tygodnia, to być może będą już jakieś patche, będą jak, już jakieś zmiany. Jak widzieliście, w Wukongu zmienili niektórych bossów. Tego kapitana, kapitan Wizja, nie pamiętam, taki w Królestwie Pagody, obniżyli jemu, obniżyli jego zdrowie. A na przykład w dodatku do Elden Ring Radahn też podobno został osłabiony. Ja tego nie sprawdzałem, ale no jakże to jest inne potem podejście do gry, jak idziesz i wiesz, że Ty walczyłeś z nim na pełnym, na pełnym zdrowiu jakby, a potem ktoś przychodzi i mówi, że pokonał Radahna, ale, ale no już nie dodaje, że ten Radahn był osłabiony. A tutaj no, opisanie po kolei, co możemy zrobić, jak możemy zmienić. Ja nagrywam to sobie specjalnie, żeby potem do tego wrócić, na spokojnie sobie przeczytać i wejść w to jeszcze raz. Chociaż często w grach jest tak, że jak grasz, to, to się uczysz tego z automatu po prostu na zasadzie prób i błędów, jak to działa. Dużo rzeczy tutaj jest, dużo rzeczy można zmienić. Fajnie, że jest po polsku, nie ma takich problemów, że czegoś nie zrozumiesz, chociaż pomimo tego, że jest po polsku, to i tak czasami zastanawiam się, dobra, napiszę taki długi tekst i zastanawiasz się, dobra, o co chodzi. Na przykład jest tutaj nasycanie broni fluto, futo, guto, ganto i w zależności od tego, jaki przeciwnik, wtedy masz mieć jakąś broń nasyconą czymś innym, wtedy zadasz mu obrażenia, a jak masz czymś innym, to nie zadasz mu obrażeń. Tutaj drzewko, przybliż, oddal kamerę, więc też dość może być duże, ale tutaj na razie nam nakazują wybrać pewne talenty. Ciekawe, czy będzie na przykład, że można cofnąć taki talent. Świetna sprawa w Wukongu, że można cofnąć sobie talent i nie trzeba żadnych tam mieć przedmiotów do tego, więc e, można przebudowywać nasz, naszą postać, e, zmieniać, różne kombinacje robić i podchodzić do takiego bossa. No ale nie wiem, jak tutaj będzie z bossami, ale w Wukongu niektórzy bossowie to naprawdę mogą dać popalić i dlatego pewnie e, zrobili tak, żeby nie trzeba było szukać jakichś nasionek, które spowodują, że, e, że będziemy mogli skasować talenty. A tu cały czas jakby samouczek. E, Ja ten film robię jako taki właśnie wstęp, to nie jest jakiś tam poradnik, tym bardziej, że to jest pierwsze moje kilkanaście minut z grą i, i muszę dopiero zagrać kilka godzin, żeby być już to jakimś mistrzem, może nie mistrzem, ale żebym się bardziej orientował w terenie. Jak widzicie, tutaj przy tym naszym ognisku już pojawił się awans, pojawiła się szybka podróż, więc dobrze, że jest szybka podróż. Nie widziałem tu mapy i prawdopodobnie nie będzie mapy, bo w wszelakich Soulsach nie ma mapy. Niektórzy narzekają, że, że jest dużo tych kopii, znaczy takich, że robią dużo gier podobnych do tych Soulsów. To trochę mi przypomina Lies of P, jeżeli chodzi o taką stylizację, że, że włoskie wszystko tu jacyś tam. Tak samo tam bardziej myślałem, że to jest takie francuskie Lies of P.
Nie chcę tego porównywać do Lies of P, nie porównuję tego do żadnej gry. Jak widzieliście na kanale, gram w różne e, takie R P G akcji, Deadbound, Bleak Faith, e, Wukong, e, Nioh, no Sekiro, e, Dark Souls, więc e, pomyślałem, że to też jest gra, w którą powinienem zagrać, przejść, zobaczyć, e, ukończyć, zakończyć, więc na pewno na kanale będzie końcówka, na pewno na kanale będą bossowie, na pewno na kanale zobaczymy, jak to będzie wyglądało, bo e, będą jakieś poradniki odnośnie trofeów. E, widziałem, że mm, jeżeli chodzi o trofea, to nie ma tam jakichś takich trofeów, których nie lubię robić, czyli nie wiem, przebiegnij w trzydzieści sekund do jakiegoś miejsca na przykład. E, więc nie ma czegoś takiego, więc myślę, że spokojnie tutaj platyna też będzie. E, a e, tu mamy znowu kolejną informację, e, co i jak, taki samouczek, czyli cały czas idziemy tym samouczkiem. No i dobrze. Co prawda jak będę grał za jakiś czas, dlatego też uważam, że e, to znaczy ja nie gram w dwie gry naraz, żeby potem nie zastanawiać się, co tutaj się robiło, jakim przyciskiem, tylko kończę jedną i zaczynam drugą, a tutaj tylko sygnalizuję, bo dzisiaj jest premiera e, na konsoli i tak jak mówiłem, na Steamie była już chyba szesnastego. Sygnalizuję, że w tą grę będę też grał. Nie wiem, skąd mam tyle tutaj broni, czy ja tutaj już to nazbierałem, czy to dostałem, bo, bo kupiłem przed premierą, wątpię, ale mam, to mam. I jak widzicie, no trzeba tutaj w to wejść. Dobrze, że jest po polsku, także to, to nie będzie stanowiło problemu. I tu jest właśnie ta informacja. Mamy tu przeciwnika, który nad głową ma tam jakiś znaczek i to w to muszę jeszcze wejść. Tam po lewej stronie pod zdrowiem pojawi się takie drzewko, które zapewne czasami w grach tak jest, że na przykład woda niszczy ogień, i ogień ziemię i takie są zależności. I tak samo tutaj to jest, tylko że tu jest nazwane to chyba po włosku, e, więc trzeba będzie się tego nauczyć. No a póki co zauważyłem, że w miarę te ciosy idą, wychodzą. O, Gratia. Gratia wywołuje światłość. No na razie jest to zamotane, że w ogóle yy, nawet się nie staram tego zrozumieć. Tym bardziej, że do gry wrócę za jakiś czas. Światłość, cudawianki.
Może to przytłoczyć, ale gra wygląda dobrze graficznie. Ruchy, ciosy mi akurat nie przeszkadzają. Tak jak mówię, no, wiele gier grałem. Hellpoint, Immortal Shane, Chains. Także tu dla mnie nie ma problemów. Mamy tutaj namierzanie celu, mamy tutaj blok, mamy tutaj unik, blok w odpowiednim momencie, który powoduje właśnie nabijanie tego zielonego, niebieskiego paska, więc zapewne będę to wykorzystał. No tu akurat mam jakiś miecz dwuręczny, co prawda trzyma go w jednej ręce, ale jak uderza tym mocnym atakiem, to bierze go w dwie ręce. No tamten ma jakiś nasączony właśnie, dlatego się świeci pewnie na fioletowo. Ale tu cios kończący. No i ten początek naprawdę jest taki przyjemny. Chyba że jestem akurat w trakcie Wukonga i, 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 i tam jestem przyzwyczajony do tego, że trzeba się po prostu spinać, orientować, unikać. Więc to jest też kwestia może wprawy w tego typu grach. O, teraz po lewej stronie widać to taką, takie drzewko, taką zależność. Też muszę to jeszcze do końca poznać. Tu różne statusy, które na nas wpływają. Jak wpadniemy, pewnie będzie jakieś podpalenie, zamrożenie standardowo jak jest. Tu mamy też jeden z takich przypadków, które nas mogą dopaść w grze i wpływają na naszą rozgrywkę. Więc to wszystko jeszcze przed nami, ale jestem ciekawy. Nie powiem, że jestem taki zrażony czymś. O, i mamy tutaj też taki węzeł, który trzeba rozwiązać. I to są nasze takie miejsca odpoczynku, gdzie będzie szybka podróż, gdzie będzie, e, będziemy, będziemy mogli właśnie awansować, ale też mm, no te wszystkie jakieś dodatkowe statystyki poustawiać. Z tego, co czytałem w trofeach, są też trofea za zrobienie questów. Jest chyba pięć sześć questów, więc jak się uda, to też postaram się zamieścić, jak właśnie wykonać konkretne questy. Jakby ktoś potrzebował właśnie kiedyś to zdobyć. No fajnie, że nie ma poziomu trudności, bo takie poradniki, wydaje mi się, jak ktoś robi, czy ja też kiedyś robiłem, nie mają właśnie takiego popytu, jeśli, jeśli nie ma poziomu trudności. Bo wtedy uruchamiasz sobie poziom łatwy i właściwie, no chyba że coś gdzieś tam jest schowane. Nie wiem na przykład, czy tutaj są ukryte ściany, czy, czy można tutaj jakoś, czy są jakieś sekrety. Zauważyłem, że jest na pewno skrót jeden, więc pewnie jest coś takiego jak skróty.
I, i to wszystko jeszcze przede mną. To zawsze jest fajne w grach, że, że na początku odkrywasz, poznajesz, e, szukasz, nie wiem, e, zaskakujesz się właściwie pewnymi rzeczami, mechanikami, bossami, bo widziałem chyba jednego albo dwóch bossów, więc też nie wiem, jak oni tutaj będą do końca wyglądać. A tutaj zmieniłem właśnie tą maskę, to też jeszcze muszę się tego nauczyć dokładnie, o co chodzi. To w tym przypadku halabarda, ale właśnie wydawało mi się, że ten drugi jest mocniejszy. Czasami są takie przycięcia, że tam gdzieś się zaczepi o coś i tak ta kamera drży. Trójkątem, nie trójkątem, chyba krzyżakiem zmieniamy dość szybko tą postać. Tutaj nie wiem, co się stało, bo myślałem, że tam po prostu leży sobie przedmiot, ale tu był przeciwnik i on w pewnym momencie, o, on jakby został, ten pasek jego, nie wiem, czy on się wystraszył, czy ten pasek niebieski został naładowany i od razu uderzyłem go tym ciosem takim kończącym. O, tam jest skrót za kratą, to znaczy skrót. Tam jest węzeł i prawdopodobnie podejdziemy tam i otworzymy tą bramę i będziemy mieli skrót, więc są też takie skróty. Tutaj trochę się zdziwiłem, że jest dwóch przeciwników i chciałem ich wyciągnąć, że jeden pójdzie za mną, ale oni są po prostu jakby przywiązani do, so-, do siebie liną. Jak próbuję bić dużego, to mały cały czas krok w krok z nim jest. O, to trochę się odsunął, ale zaraz wyrównuję z nim. No i ten duży, wydawało mi się, że to jakiś mocarz, bo on tam macha tymi widłami, a okazuje się, że właściwie trzeba go przyatakować agresywnie, od razu cały czas atak, atak i całkiem inaczej walka wygląda. Tutaj na razie próbowałem standardowo właśnie uniki, uniki. Można tutaj też się bawić w blokowanie, ale to, o czym mówiłem, każdy z takich przeciwników ma jakąś inną broń, ma inne ruchy, więc trzeba do każdego podejść. Jak widzicie, ten z boku to w ogóle na jeden cios chyba tylko poszedł, a do tego trzeba podejść po prostu i agresywnie. On, jak uderzacie, to nawet nie potrafi się zamachnąć. To też jest dobre, bo nie zawsze w tak grach jest. Czasami jest tak, że ty uderzasz mieczem, mimo wszystko on jeszcze zadaje cios. Yy, więc tak to wygląda. No i tutaj już niedaleko właśnie jest ten taki przeciwnik, który w demie mnie pokonał, yy, ale w demie chyba też do końca wszystko tak nie było opisane. Nawet nie pamiętam, czy to było demo po, po polsku, czy było po angielsku. Tutaj znowu jednym ciosem pada. Ten ma nasączoną broń i też właściwie, jak widzicie, cały czas atak, no trzeba uważać na staminę, wtedy się odsuwasz, stamina rośnie i znowu atak, atak, atak i właściwie pada. Wydawało mi się, że to jakiś silny przeciwnik. I to nie chodzi mi o tego silnego przeciwnika, tylko tego, który jest tam na górze.
Być może właśnie zostało to jakoś teraz jeszcze zmienione, jak wyszła pełna wersja gry. No zawsze to jest takie e, no ważne, żeby gra wyszła w miarę dobrze wydana, bo no co prawda tutaj niektórzy i tak są źle nastawieni po demie i mogą nawet nie podchodzić do gry ze względu na to, że grali w demo i demo było słabe, e, ale jak widzicie, ten misiek tutaj duży z grabiami, teraz właściwie cały czas go tylko atakowałem i bardzo szybko został pokonany. Tu jeszcze na dole, zanim przeszedłem do tamtego, bo wiedziałem, że ostatnio u niego zginąłem, stwierdziłem, a wiedziałem też, że na dole jest e, ognisko, e, stwierdziłem, że pójdę na, na razie tu, e, zapiszę sobie jakby stan gry i żeby stąd ewentualnie jak zginę, to żeby stąd ruszać. Rozwiązuję węzeł i stąd już e, będziemy mieli, tu będzie zapis. E, jeszcze odpoczynek na wszelki wypadek, ale po prawej stronie pojawia się taki symbol, który powoduje, że, że gra się zapisuje. I no i teraz już idę z nim zawalczyć. Tu po drodze oczywiście nasi wrogowie ponownie się pojawiają, no ale zdobywamy dzięki temu walutę. Na razie jeszcze nie wiem, jak ona się nazywa. Walutę, która powoduje, że możemy rozbudowywać statystyki oczywiście. No jak widzicie, ten mocarz, no mocarz nie mocarz. Na razie jest prosto. Zobaczymy, jak będzie później. I tak jak mówiłem, jest to, no gram na premierę. Często w trakcie, znaczy po premierze wychodzą jakieś poprawki i nie wiem, no nie spotkałem się, żeby ktoś zwiększał poziom trudności. Raczej jest ten poziom zmniejszany. To może nie pamiętam, że tak było. W każdym razie tam przy drzewie stoi sobie drwal i ten drwal w demie mnie pokonał. Może to jest... Yy... Tylko że widzicie, on też ma nad sobą, nad zdrowiem ma taki symbol. I to jest kwestia, że tam właśnie musisz użyć przeciwko temu symbolowi inny broń nasączoną innym elementem. Jeszcze muszę obadać, jak to się właśnie... No tam chyba był ten samouczek, ale mówię, dużo tego wszystkiego jest. Tu jeszcze chciałem sprawdzić. Fajna rzecz, że tu mamy nagrodę za to, że eksplorujemy. Jest właśnie nóż do winogron. Więc to jest fajne i myślę, że takich rzeczy będzie jeszcze więcej, żeby tutaj była taka nagroda za eksplorację. No a tu już przystępuję do ataku. I znowu taka informacja odnośnie tych zależności, że tutaj to, tutaj to, uderz tym, a jak nie, to tym.
Więc to jest trochę na razie takie yy, przytłaczające, ale jak widzicie, pan macha tym mieczem i no, zadaje spore obrażenia, więc trzeba tutaj kontrolować yy, zdrowie, kontrolować staminę, nie podchodzić za blisko. No ale zauważyłem, że nie jest tragicznie, bo nawet zadaje te obrażenia, ale to nie jest tak, że jednym ciosem mnie zabija. I ja też mu coś tam zabieram. No nie jest to boss, ale z tych przeciwników, których tutaj do tej pory spotkałem, no to jest taki jeden z silniejszych. Mam już naładowany super cios. Yy, tutaj po prawej stronie trzeba nacisnąć L dwa i trójkąt, żeby go wykonać. Tylko w tym momencie się jeszcze nie zorientowałem, że go mam, bo skupiłem się bardziej na walce. O, ale teraz. No i to taki cios tam zadał trochę obrażeń, ale właściwie całą walkę wygram na zasadzie uników. Podchodzisz, atakujesz. No i ostatni cios. Kolega drwal. Ciachu, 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 pada. Zdobywam cudowne rzeczy. Dużo waluty, jak widzicie, więc no to nie był jakiś trudny przeciwnik. A chyba miał być. W każdym razie tutaj jeszcze ukryta rzecz. Cyk, cyk, na dole coś leży, więc myślę, chyba spadam. Skaczę na dół. Więc trochę rzeczy takich do, do znalezienia będzie i dobrze. Myślę, że całkiem dobrze się będzie w grę grało. I tak jak mówię, parę odcinków oczywiście rzucę. Jak nikt specjalnie nie będzie tego nagrywał, to zrobię serię jeden do jeden i, i tyle w temacie. No i jeszcze na koniec oczywiście zapisać stan gry przy ognisku standardowo. Tu po lewej jeszcze jakieś mam odżywcza zupa, rynsztunki, wyposażenie, rola, młot, jałów. A no, jest trochę rzeczy. No ale dobra, damy radę. Tyle w takim krótkim wstępie, wstępie do tej gry Enotria Last Song. I jak tylko skończę Wukonga, to widzimy się ponownie, słyszymy się ponownie.